Wlej alkohol do spryskiwacza. Dzięki temu szyby nie będą zamarzać, a krople deszczu zaczną spływać znacznie szybciej. Następnie wyczyść swoją szybę magiczną gąbką. Gąbka dzięki swojej wyjątkowej budowie dotrze do najmniejszych nierówności. W efekcie szyba staje się wyjątkowo czysta, gładka i wygląda jak dopiero co wypolerowana. Dużo jeździsz samochodem? Nikt ci nigdy nie powiedział o tym starożytnym zwyczaju. Sięgnij po mały woreczek. Włóż do środka po kolei gałązkę rozmarynu, trzy ziarenka kawy oraz jeden liść laurowy. Zamknij go dokładnie. Odłóż w widocznym miejscu. Od wieków ludzie używali tego, by w naturalny sposób oczyszczać powietrze oraz przyciągać ochronę i szczęście w podróży. Taki woreczek zawsze zabieram rano do samochodu. Zimą nie umiem bez niego żyć. Jego zastosowanie jest genialne. Przygotuj woreczek strunowy. Nalej do niego bardzo ciepłą wodę. Zamknij i zabierz go ze sobą. Zimą wiele osób marnuje czas na skrobanie szyb. Okazuje się, że zwykły worek w piętnaście sekund rozwiązuje ten problem. Wystarczy przejechać nim po zamarzniętej szybie. Ciepła woda natychmiast rozpuszcza lód, bez skrobania i używania odmrażaczy. Widać, jak lód znika zaraz po dotknięciu szyby przez worek. Przesuwaj nim z góry do dołu po szybie. Już w parę minut auto będzie gotowe do jazdy. Znałeś metodę z workiem? Jakie ty masz sposoby na szybkie odmrażanie samochodu? Ten prosty trik całkowicie odmienił moje auto. Weź zwykły tampon i spryskaj go ulubionymi perfumami. Zawieś go na lusterku wewnątrz auta lub zawiąż na gałce skrzyni biegów. Tampon chłonie perfumy i powoli je uwalnia, dzięki czemu wewnątrz auta unosi się przyjemny, świeży zapach. Prosto i tanio. Ten trik pokazała mi młoda mama. Ułatwi on podróż nie tylko dzieciom. Zacznij od wyciągnięcia całkowicie zagłówka z fotela w samochodzie. Zagłówki w autach są zaprojektowane tak, aby łatwo można było je demontować. Teraz weź woreczek strunowy i przyłóż go bokiem w miejscu, gdzie zagłówek wchodzi w fotel. Otwór powinien znajdować się na bocznej krawędzi. Za pomocą długopisu zrób dziury w woreczku, w miejscach, gdzie wchodzą pręty zagłówka. Zrób trzy takie rzędy. Włóż zagłówek z powrotem na swoje miejsce w fotelu. Teraz wystarczy, że włożysz telefon do woreczka. Otwór woreczka, który znajduje się z boku, pozwala na szybkie wsunięcie telefonu. Dzięki temu ty lub twoi pasażerowie mogą oglądać filmy, seriale czy bajki w poziomej pozycji. W kilka chwil stworzysz praktyczny i tani uchwyt na telefon, który nie wymaga dodatkowych zakupów ani specjalnych narzędzi. Prosto, tanio i funkcjonalnie.
Zapaloną świeczkę trzymaj dziesięć sekund przy lusterku auta. Brzmi absurdalnie, ale działa genialnie. Dlatego pokażę Ci trik, który wszystko wyjaśni. Weź zwykłą świeczkę. Końcówką świecy natrzyj dokładnie lusterko. Pokryj całą powierzchnię równą warstwą wosku. Nie martw się, to nie uszkodzi lusterka. Teraz ostrożnie podpal wosk bezpośrednio na powierzchni lustra. Zrób to szybko i bezpiecznie, tylko na chwilę, żeby wosk się rozpuścił. Następnie weź ścierkę i dokładnie wetrzyj rozpuszczony wosk w lusterko. Nie pomijaj żadnego fragmentu. Warstwa musi być równa i dobrze przylegać do szkła. Tak posmarowane lusterko szybciej będzie odprowadzać wodę i brud ze swojej powierzchni. Poprawia to widoczność na drodze podczas deszczu. Ten trik pomaga zapobiec parowaniu lusterka, zwłaszcza w chłodne lub wilgotne dni. Warstwa wosku tworzy na szkle niewidzialną powłokę ochronną, która ogranicza osadzanie się pary wodnej. To prosty domowy sposób, który może poprawić widoczność i zwiększyć bezpieczeństwo jazdy, szczególnie podczas jazdy w trudnych warunkach pogodowych. Dzięki temu pozbyłam się rys na aucie. Każdy kierowca wie, jak łatwo o drobne rysy na karoserii. Na szczęście istnieje prosty sposób, aby się ich pozbyć, bez drogich wizyt u lakiernika. Wystarczą dwa składniki, które na pewno masz w domu. Na początek przygotuj małą miskę. Dodaj dwie łyżki oleju kokosowego. Olej ma właściwości natłuszczające i ochronne. Tworzy delikatną warstwę, która wygładza powierzchnię lakieru. Następnie dodaj pół szklanki octu. Ocet to naturalny środek czyszczący, który rozpuszcza brud i pomaga wyrównać strukturę lakieru. Włóż mieszankę do mikrofali i podgrzej przez około minutę, aby olej kokosowy całkowicie się rozpuścił. Twoja mieszanka jest gotowa. Teraz przygotuj miękką ścierkę, najlepiej z mikrofibry, która nie porysuje lakieru. Namocz ścierkę w miksturze i dokładnie wetrzyj w rysy na aucie. Dzięki tej metodzie drobne rysy znikną na zawsze, a twój samochód odzyska piękny wygląd. Wypróbuj ten sposób i ciesz się lśniącą karoserią bez zbędnych kosztów. Tego nie uczą na nauce jazdy. Tak staniesz się perfekcyjnym kierowcą. Zaparkujesz idealnie w każdym miejscu, tylko poznaj te wskazówki. Blisko podjedź do przodu auta po prawej stronie, aż do momentu, gdy twoje prawe lusterko znajdzie się w jednej linii z samochodem po prawej. Wykonaj półtora obrotu kierownicą w lewo i podjedź powoli do przodu, aż w lusterku zauważysz, że linia parkingowa z prawej strony zetknie się z klamką twojego samochodu. Obróć kierownicę o półtora obrotu w prawo i zacznij powoli cofać.
Wyprostuj kierownicę i kontynuuj cofanie, aż auto idealnie wpasuje się w miejsce parkingowe. Parkowanie równoległe. Podjedź do samochodu z przodu i zatrzymaj się w momencie, gdy twoje lusterko znajdzie się w jednej linii z lusterkiem auta obok. To idealna pozycja startowa. Wykonaj półtora obrotu kierownicą w lewo i zacznij powoli cofać, obserwując prawe lusterko. Gdy tylna klamka twojego auta znajdzie się na wysokości samochodu za tobą, zatrzymaj się. Wyprostuj kierownicę i cofaj dalej, aż tylna prawa opona dotknie linii osi miejsca parkingowego. Teraz obróć kierownicę o półtora obrotu w prawo i kontynuuj cofanie, aż samochód będzie idealnie ustawiony równolegle do krawężnika. Wielu kierowców popełnia ten sam błąd. Skręca kierownicę od razu przy ruszaniu. Oto jak zrobić to poprawnie. Na początek podjedź do przodu, bez skręcania kierownicy. Podjedź do przodu, aż koniec drzwi kierowcy znajdzie się w jednej linii z przodem auta obok. Dopiero teraz skręć kierownicę w wybraną stronę i kontynuuj wyjazd. Dzięki temu unikniesz zahaczenia o pojazd obok. To proste metody, które ochronią Twój samochód przed niepotrzebnymi uszkodzeniami i ułatwią wyjazd z ciasnych parkingów. Zawsze trzymam to w aucie. Dzięki temu oszczędzam sporo czasu i nerwów. Okazuje się, że warto mieć w samochodzie Swiffera. Ja trzymam go pod siedzeniem kierowcy, żeby zawsze był pod ręką. Na początku weź Swiffera, przymocuj do niego zwykłą ściereczkę z mikrofibry za pomocą dwóch gumek recepturek. Tak przygotowany mop zawsze miej w aucie. Kiedy szyby w trasie są brudne, ogranicza to Twoją widoczność, co jest dość niebezpieczne. Dlatego taki mop sprawdzi się idealnie. Dodatkowo spryskaj go płynem do szyb i umyj swoje auto. Szyby będą idealnie czyste, co zwiększy widoczność na drodze, nawet w trudnych warunkach. Dużą zaletą tego triku jest to, że po skróceniu kija mop umyje także przednią szybę od wewnątrz. Umyj nim również deskę rozdzielczą, gdzie często gromadzi się sporo kurzu. Zawsze warto mieć taki mop pod ręką, zwłaszcza podczas długich tras. Dzięki niemu szybko zadbasz o czystość szyb i wnętrza auta bez zbędnych przystanków.